Witajcie w specjalnym dodatku. Wyprawa na potencjalny bunkier. W pobliżu domków drwali jest potencjalny spawn bunkra. Poprzedni nam się nie udał. Gwarancji nie ma, że tutaj się uda. Tak czy siak nagrywamy i sprawdzimy, czy coś tu jest. Ruszajmy. Ewa. Halo.
Gdzie ty jesteś? Tu. <laughs> Jestem.
No.
Jestem, szukałam cię.
Dobra, jeżeli on gdzieś miał być...
<chuckles>
Czy on był niżej, czy on był wyżej? Wyżej. Wszystkie bunkry.
Czekaj, tu. I za skałką chyba powinien być.
No, gdzieś tu był właśnie przy skałach.
Nie. Aha, ty wyżej, a ja zawsze tutaj tak sobie niżej idę. Dobra, obejdziemy go.
Mhm.
Z flanki go weźmiemy.
<laughs> Niebezpieczne skosy, ale na mnie... Jest! Ale jaja. Mam go.
Tak, bo jeszcze ten plecak mam, który dalej mnie tutaj mierźwi, że o, tu go nigdy nie było.
Tun, tun, tun. To jest tajne spotkanie Ralfa z deweloperami.
Alizat. Gdzie go masz?
Czekaj, jeszcze nie wchodź. Tu.
Ale gdzie?
Serio nie widzisz bunkra?
O nie!
Czekaj, stój, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
To...
Stój. Papa. To ja zniknę.
<laughs> W ogóle pierw kołnierzyk twój znikł.
Tak? <laughs> O, biedna Ewa.
<laughs> Tak, nie ma. Eee.
Pokażę ci screenami, co znalazłem.
<laughs>
Dziwne, bo miałeś się...
<chuckles>
Jo, ale mam dla ciebie prezent, Ewa.
Daj mi spokój.
Nieważne, ucieszysz się. Będzie pani zadowolona.
No.
Wezmę. To sobie w końcu założę. Kolejna. Dobre zapałki.
To
Skóry mamy.
Zbieraj, zbieraj, ja się odciążę.
Zestawy mamy. <laughs> Jakiej jakości? 0,28 litra. 0,34. Nie, dzięki. Latarki mamy.
Broń wyczyszczę. <chuckles>
O.
Nie.
Fajnie tu jest, Ewa. <laughs>
A z czym chociaż? Powiedz. Bo to chyba nie jest żarciem.
Dostaniesz... Nie, nie powiem ci. To jest... Tak, jest dużo żarcia, ale były też ciuchy fajne.
O.
Nie wierzę.
O nie.
Nie. Nówka. Funkiel, nówka nieśmigana. Dostaniesz coś po wujku Jerrym. 2, 3, 2, 0. 3, 6.
Strzelbę masz.
Wow, yes. Jak to jest z wiatroodpornością? To lepiej.
Zrobić tak. Jak tam na zewnątrz? <laughs>
A, super. <chuckles> Piękna pogoda, opalam się.
Jo, to też damy Ewie.
No ja nie, weź jak ty tak reagujesz.
To zobaczysz special.
To mi smutno.
Let's take it all.
<chuckles>
Dawno tego nie mówiłem na antenie. Kradniemy chciwość. Tum, pum, pum.
Dobra, to ja sobie coś może naprawię. <chuckles>
O, jaki piękny. Dobra, już możemy się szlajać, szukać bunkrów częściej.
A widzisz?
Bo jest mi cieplej.
<chuckles> O.
Zostawię komuś sodę, nie będę chciwy. Kawę też mam. Wodę też komuś zostawię. Nie bądźmy zbyt chciwi. Dobra, pięknie.
Jak tam nikt nie wejdzie.
0.
<chuckles> Przynajmniej nie ja.
Czyli to ma 2,5 do 1 potencjału.
Znaczy ja na pewno.
Nie, podoba mi się to. Też zostawimy dla kogoś. Dobra. Fajny bunkier, naprawdę. Bardzo mi się podobał ten bunkier.
Mhm. Cieszę się, że jesteś zadowolony.
Dobra. Dobra, wychodzę.
Wychudź.
Dostaniesz prezenty. Liczne. Hello.
<gasps> Wow, jaką kurtkę masz!
<laughs> Dobra, dostajesz tak. Na dzień dobry masz tu to.
<gasps> Uuu.
Potem, co by ci tu jeszcze dobrego dać?
No tam słyszałam, jak tam chcesz się dzielić.
Tak, dostaniesz to.
Czekam. Okej, ja już zakładam.
Dam jej lepsze niż moje? Dam jej. Jak założysz, daj znać, dostaniesz kolejny prezencik.
Wow, nie no. Zdecydowanie lepsze od mojej.
Jesteś gotowa na kolejny dar? Od Caritasu?
No.
Proszę bardzo.
<chuckles> <gasps> Butki!
Co ci jeszcze?
Ja nie no, kurde, panie.
A, jeszcze mam sekretny dar dla ciebie na czarną godzinę.
Aha, okej, dobra, to może mi uratować życie.
Aha, to jak już będzie bardzo, bardzo źle.
<laughs> Mam nadzieję, że tak nie będzie, ale cieszę się bardzo.
Tu masz. No i tyle. Tytułem specjalnego dodatku pod tytułem Bunkier.
Jo!
Ewa jest bardzo nam wdzięczna. Pokaż te buty. Stój, stój, stój. One faktycznie. Okej, wyświetlają się tak jak te bojówki, ale...
Tak jak twoje, czarne?
Mamy te same buty, ale to są te ocieplane, jak one są po polsku, bo tu jest insulated boots.
Wiesz co, poczekaj, ja ci powiem dokładnie, jak u mnie jest napisane. Ocieplane buty.
Mhm.
Po prostu ocieplane buty.
Aha, to się wyświetlają jak bojówki te czarne wojskowe, ale to może być po prostu błąd, wiesz, tekstur.
Aha.
Dobra, mam nadzieję, że się wam podobał krótki short. Wyczekujcie pełnej wyprawy. Wrzucimy ją 24 godziny po tym odcinku. Trzymajcie się. Adios, hej hej.
Hej.